Hej! Nie wiem, czy ktoś z Was jeszcze pamięta czasy, kiedy rządziły takie telefony i kiedy taki telefon się upuścił. I kiedy taki telefon się upuściło, no to po prostu wkładaliśmy z powrotem baterię, zamykaliśmy klapkę i można było takiego telefonu używać dalej. No, przez lata to tak działało i nikt nie miał do tego absolutnie żadnych pretensji. Ba, nawet pierwsze smartfony tworzone były tak, że w razie konieczności można było ich użyć jako broni miotanej. Natomiast z biegiem czasu ludzie zaczęli chcieć, by ich telefony były coraz ładniejsze i coraz bardziej estetyczne i trzeba przyznać, że to się udało, ponieważ dzisiejsze smartfony to są tak naprawdę małe arcydzieła sztuki użytkowej. Natomiast, jak to w naturze, wszystko ma swoją cenę, a tę w tym wypadku zapłaciliśmy dosyć wysoką, ponieważ dzisiaj nie da się tak po prostu otworzyć smartfona i wymienić mu baterii, tylko za coś takiego musimy zapłacić wykwalifikowanemu technikowi. Ale jest nadzieja na zmiany i nadchodzi ona w postaci nowego pomysłu Unii Europejskiej. Ta przygląda się temu, w jaki sposób urządzenia elektroniczne z wbudowanymi akumulatorami wpływają na zanieczyszczenie środowiska. No bo wiecie, jeżeli mamy sprzęt, w którym akumulatora nie da się wymienić, to bez względu na to, co to będzie, czy mówimy o smartfonie, czy o głośniku Bluetooth, czy o czymkolwiek innym, no to jeżeli ten akumulator po prostu padnie, to jest duża szansa, że takie urządzenie zostanie po prostu porzucone, no bo nie będzie się opłacało go naprawiać. Sam mam kilka głośników Bluetooth, które w ten sposób po prostu wyzionęły ducha. Nowy pomysł Unii Europejskiej ma zakładać, że w każdym urządzeniu napędzanym akumulatorowo ma być zagwarantowany łatwy dostęp do tego ogniwa i łatwa możliwość jego wymiany. Od razu oczywiście pojawiły się głosy, że w przypadku smartfonów będzie to oznaczało powrót do okolic dwa tysiące dziesiątego roku i czasów, kiedy każdy smartfon miał po prostu odczepiane plecki i wymienną baterię. Muszę przyznać, że ten pomysł całkiem mi się podoba, ponieważ jak pewnie wiecie, jestem zwolennikiem takiego racjonalnego konsumpcjonizmu i ekologicznego podejścia do technologii. Natomiast jeżeli w tym momencie wrócilibyśmy do smartfonów z wymiennymi bateriami, no to trzeba przyznać, że wiązałoby się to z całą pulą takich negatywnych konsekwencji dla nas użytkowników. Dlatego też przygotowałem dla Was ten materiał, w którym opowiem Wam, co by się stało, gdybyśmy właśnie teraz wrócili do wymiennych baterii. Zacznijmy od plusów, czyli od faktu, że dobry telefon z wymienną baterią po prostu da się zrobić. I najlepszym przykładem tego jest model Fairphone cztery, który obecnie jest w sprzedaży.
W nim wystarczy odczepić plastikowe plecki, które mocowane są na klipsy i możemy po prostu wyjąć ogniwo i wymienić je na nowe, jeżeli stare już się zużyło. Celem tej marki jest tworzenie smartfonów, które mają służyć użytkownikowi przez lata, a osiąga ona to przez to, że pozwala po prostu na łatwą naprawę własnych sprzętów. No i jeżeli teraz wrócilibyśmy do telefonów z wymiennymi bateriami, no to myślę, że działałoby to mniej więcej tak samo, że użytkownicy chętniej naprawialiby starsze smartfony czy kupowali starsze smartfony i wymieniali w nich baterie, zamiast po prostu kupować nowe urządzenia. Jestem też przekonany, chociaż tutaj nie mam żadnych dowodów na poparcie mojej idei, że powrót do konstrukcji z wymienną baterią będzie oznaczał też smartfony, które są nieco odporniejsze na przeciwności losu, a w szczególności na upadki. Także zarysowania <laughs> nie będą tutaj aż tak dużym problemem, bo jeżeli porysujemy nasze plecki, zawsze będziemy mogli je wymienić na nowe. Jednak telefony z wbudowanymi na stałe akumulatorami są z nami już od lat i dookoła nich obudowało się multum technologii, które stracilibyśmy, gdybyśmy zrobili w tym temacie krok wstecz. Jakie? No cóż, przede wszystkim telefony z wymiennymi ogniwami są dużo mniej smukłe. Sam Fairphone ma ponad dziesięć i pół milimetra grubości, podczas gdy normalne, regularne smartfony bez problemu schodzą poniżej ośmiu. No i trzeba przyznać, że jest to po prostu odczuwalne, jeżeli trzyma się takie większe urządzenie w dłoni. Drugą sprawą jest absolutny koniec z materiałami premium, jak szkło czy metal, tylko powrót do plastiku, ponieważ jest to jedyne tworzywo, przy którym taki patent ma prawo zadziałać. Najwięcej negatywnych konsekwencji będzie w tym wypadku musiała przyjąć na siebie jednak bateria i system ładowania. Po pierwsze, baterie w takim wypadku będą dużo, dużo mniejsze. Jeżeli mówimy o wbudowanych akumulatorach, no to w tym wypadku producent może wykorzystać każdy milimetr sześcienny przestrzeni. Natomiast w wypadku smartfonów z wymiennymi ogniwami trzeba będzie tę przestrzeń wykorzystać na stworzenie komory baterii. Byłby to absolutny koniec baterii dzielonych, czy na przykład takich o nietypowych kształtach, jak na przykład te z iPhone'a. Widać to bardzo dobrze po wspomnianym już wcześniej Fairphone'ie, który pomimo całkiem sporej grubości mieści w sobie ogniwo, które nie dobija nawet do czterech tysięcy miliamperogodzin, podczas gdy dużo, dużo smuklejszy Infinix ma w sobie ogniwo pięć tysięcy miliamperogodzin. Drugą kwestią jest temat szybkiego ładowania, które pewnie nie zniknęłoby całkowicie, ale jestem przekonany, że nikt w takim wypadku nie zaoferowałby możliwości naładowania baterii z mocą dwieście czterdzieści watów. Chociażby przez fakt, że jeżeli wyjęlibyśmy ogniwo z telefonu, no to złącza, które są podłączone do ładowarki, byłyby odsłonięte. Oczywiście w takim wypadku moglibyśmy też zapomnieć o ładowaniu bezprzewodowym czy bezprzewodowym zwrotnym, raz przez plastikowe plecki, a dwa, że cewka stałaby na drodze do baterii. Finalnie na pewno ucierpiałaby na tym uwielbiana przez wielu funkcja, czyli wodoszczelność. Po prostu w takim wypadku nie ma opcji, żeby zapewnić szczelne połączenie pomiędzy pleckami a obudową, więc o jakimkolwiek I P sześćdziesiąt osiem nie ma nawet mowy.
I P pięćdziesiąt cztery jest do osiągnięcia, co pokazuje chociażby przykład wspomnianego już wielokrotnie Fairphone'a, ale wiem też, że w wypadku wielu konsumentów, szczególnie jeżeli mówimy o urządzeniach premium, takie wartości nie są satysfakcjonujące. Podsumowując, jeżeli dzisiaj na rynek wróciłyby smartfony z wymiennymi bateriami, no to z jednej strony mielibyśmy telefony, które mają dłuższe rynkowe życie, są tańsze w naprawie i bardziej ekologiczne, ale z drugiej strony są mniej smukłe, mają mniejsze baterie, wolniej się ładują i to tylko po kablu, a jak wrzucimy je do wody, to będzie kaplica. Czy więc warto iść tą drogą? No cóż, ja na pewno nie udzielę na to obiektywnej odpowiedzi, ponieważ jestem jedną z tych osób, dla których używanie Fairphone'a nie byłoby <laughs> absolutnie żadnym problemem. Natomiast wiem, że każdy ma w tym temacie swoje zdanie, więc jeżeli chcecie, możecie się nim podzielić w komentarzu. Co wy sądzicie o pomyśle na powrót telefonów z wymiennymi bateriami? Ja natomiast żegnam się z wami, ponieważ to było wszystko, co przygotowałem dla was dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!